Siemanerko, kochani, witam wszystkich bardzo pięknie na magicznej chacie, na czytaniu wrześniowym dla Skorpiona, moi drodzy. Słuchajcie, czytanko będzie zrobione pod kątem miłości, relacji, uczuć, a pod kątem pracy, finansów, pod kątem rady, jakie mamy tutaj na miesiąc wrzesień dla Was, pod kątem tego, jak się będzie układało pomiędzy Wami a znakami zodiaku, czyli Wy z każdym znakiem zodiaku. I na sam koniec, kochani, zrobimy sobie wahadełko, które wskaże, czy w wielu Waszych rzeczach, które chcecie we wrześniu robić, działać, czynić, decydować, macie te zielone światełko, czy go, kochani, nie macie, czy ewentualnie nie warto wstrzymać się tutaj z jakimiś pewnymi działaniami. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, bo chcę dzisiaj zrobić jak najwięcej tych znaków zodiaku. Um, Jesteście w tej chwili trzecim, który robię, więc jak wiecie, jest ich dwanaście. Lecimy, słuchajcie, z Wami i zaczynamy od miłości, relacji, uczuć. Co u Skorpiona będzie działo się we wrześniu w miłości, w relacjach, uczuciach. Skorpiony. Co u Was w związkach, relacjach, miłościach, uczuciach we wrześniu będzie się działo? Skorpiony moje kochane. Tam u Was coś ostatnio na dnióweczce słabo wyszło, ale zaraz zobaczymy, co się będzie działo u Skorpiona w miłości, w uczuciach, w relacjach w miesiącu wrześniu. No to sprawdzamy, kochani. Miłość, uczucia, relacje. Nie, no jest zajebiście, nie? To znaczy przynajmniej pierwsza karta jest zajebista, druga również. Słuchajcie, powiem Wam tak, wszyscy ci, którzy chcą rozpocząć nowe związki, nowe jakieś romanse, nowe jakieś uczuciowe zaangażowania się, powstaje olbrzymia szansa na to, aby taki związek, kochani, we wrześniu stworzyć. Widzę Skorpiona zakochanego, zafascynowanego, zauroczonego, gdzieś kierującego się emocjami, kierującego się głosem serca, wyznającym te uczucia. Oczywiście alternatywnie przy Was może pojawić się taka osoba, która Was kocha, która będzie Wam to okazywała, która gdzieś do Was lgnie, która emocjonalnie tutaj w Waszym kierunku będzie coś działała, robiła. I widzę tutaj emocjonalne zaangażowanie pomiędzy Wami a istniejącym partnerem, bo oczywiście też mogą być tutaj skorpiony, które niekoniecznie coś nowego rozpoczynają, ale być może są w relacji już z jakąś tam, powiedzmy, osobą, a z tą osobą się już od dłuższego czasu znają, więc widzę tutaj bardziej mocne zaangażowanie emocjonalne, lgnięcie do siebie, bliskość, czułość, emocjonalne tutaj poruszenie jakimiś pewnymi tematami, jakieś szczęście, które może tutaj, kochani, przy Was być, gdyż pojawia się jakaś szansa, która emocjonalnie Was cieszy.
Bądź też pojawia się olbrzymia szansa na zacieśnienie związku, na większe zaangażowanie w związku, bądź też, moi drodzy, szansa na to, żeby jakiś związek zacząć, gdzie my czujemy już miętę przez rumianek, gdzie my tutaj jesteśmy zabujani, gdzie my bez tej osoby <clears throat> nie potrafimy funkcjonować, no i chcemy z tą osobą coś więcej stworzyć, no więc ta szansa, drogie skorpiony, dla Was w miesiącu wrześniu się pięknie pojawiła. Ten as, słuchajcie, kielichowy, jest to takie światełko w tunelu, jest to, tak jak powiedziałam, szansa, jest to takie preludium do czegoś. Wy czujecie, że coś może się rozwinąć, że coś może pójść we właściwym kierunku, no i się tym jaracie. W tle, kochani, jest karta budowania czegoś, więc albo przykładowo, jeżeli jesteście z kimś pokłóceni w relacjach, w związkach, to to się może ocieplić, możecie się pogodzić, możecie się przeprosić i zacząć naprawiać i budować od nowa wasz związek i dlatego ta szansa na to, żeby było już teraz lepiej, może się tutaj również dla takiej grupy skorpionów, <clears throat> przepraszam Was bardzo, pokazać, tak? Więc tutaj gdzieś, yy, słuchajcie, miejcie to na uwadze, że moje słowa trzeba sobie dopasować pod Waszą własną sytuację. Czy też jesteście sami, czy jesteście z kimś, czy dopiero szukacie, czy też znaleźliście niedawno kogoś, to dopasujcie sobie to oczywiście pod siebie. Ale budowanie, naprawianie czegoś, moi drodzy, kształtowanie tego związku, pójście ze związkiem dalej, olbrzymia szansa na to, żeby to rozkwitło. Wy czujecie, widzicie dogłębnie, Wasze emocje są pobudzone, bo czujecie, że wszystko idzie w dobrą stronę, że możecie coś stworzyć, że może się to bardziej, słuchajcie, zalegalizować, że możecie się bardziej zaangażować, że ktoś się angażuje w Was. Pokazują Wam karty na miłość, relacje w moim tarocie, moi drodzy. Jest happy, jest szczęśliwie, jest fajnie, bo coś e, takiego, słuchajcie, przed Wami istotnego się tutaj kształtuje, rysuje. No dobra, sprawdzamy pracę, finanse. Nie będę więcej gadać o miłości, kochani, bo naprawdę w tej miłości jest tutaj, no, debeściarsko, tak? Więc co tutaj dużo mówić? No będziecie szczęśliwi, będziecie szczęśliwi. Praca, finanse u Skorpiona w miesiącu wrześniu. Co w pracy, we finansach w miesiącu wrześniu u Skorpiona? Praca, finanse. Praca, finanse u Skorpiona we wrześniu. Zobaczmy. Ojojoj. No tutaj, kochani, zaczynacie kartą taką troszeczkę, bym powiedziała, nieco słabszą, ale karty dalsze pokazują, że ten problem od Was odejdzie. Słuchajcie, większość z Was może mieć czarnowictwo, może mieć negatywne, pesymistyczne podejście do czegoś, może mieć poczucie, że utknęła w jakimś martwym punkcie, że nie widzi wyjścia z jakiejś pewnej sytuacji, bądź też, że tutaj w Waszych finansach na polu zawodowym są jakieś trudności, są jakieś przeszkody, które być może na początku września widzicie jako ja pierdzielę, wszystko jest do dupy, wszystko źle, nic nie idzie do przodu, ja nie widzę wyjścia z tej sytuacji, coś czuję, że lipa z tego będzie, Nie wiem, nie wiem, co mam zrobić, nie czuję się tutaj w tym momencie na siłach do tego, żeby ruszyć temat. Być może faktycznie, moi drodzy, macie takie poczucie klatki, utknięcia w czymś, ale karty dalsze pokazują, że we wrześniu będzie powód do cieszenia się, do wyluzowania, do radowania, do uśmiechu, do takiej sytuacji zrzucenia z siebie pewnego rodzaju jakiegoś ciężaru, który nam się pokazał, słuchajcie, w tej karcie. Co tutaj w tej karcie jest? Dlaczego wy stoicie z zawiązanymi rękoma, nogami, oczyma? Nie widzicie, co macie zrobić, w którą stronę pójść, jak ruszyć temat. Wydaje Wam się, że coś jest po prostu lipne, że coś nie funkcjonuje, ale mimo to, moi drodzy, ten temat odejdzie, bo coś skończy się pozytywnie, bo dalsze karty pokazują, dobra, spoko, Skorpion, teraz trochę tam panikujesz, ale za pięć minut będziesz się z tego cieszył, bo są tutaj karty mówiące o radowaniu się, cieszeniu, o świętowaniu, o sukcesie. Załóżmy, jeżeli są skorpiony, które szukają pracy i widzą, że coś nie bardzo w tym temacie idzie, że chciałyby tutaj już tą pracę zdobyć i faktycznie może tak być, że są w tak zwanym czarnym, czarnej tyłku, no, i możecie myśleć, że kuźwa, no nie idzie coś w tym zakresie, to faktycznie we wrześniu ta sytuacja może się odmienić, bo nagle ta praca przyjdzie i będziecie mieli powód do cieszenia się, tak? Bo przeskoczycie jakieś przeszkody, przeskoczycie jakieś problemy, które tutaj nam się w kartach zarysowały. Więc moi drodzy, bardzo dobrze. Także tutaj nie popadajmy w taki stan, powiedziałabym, grozy, nie popadajmy w stan pesymizmu, dołowania się albo takiej sytuacji, ja pierdzielę, ja nic nie mogę zrobić, utknąłem w czymś. A, jeszcze taka jedna rzecz. Jeżeli jesteście gdzieś w jakimś polu zawodowym, które Was ogranicza, to pomyślcie, patrząc na tło, o czymś nowym, z czego wyjdziecie, nie będziecie właśnie tacy ograniczeni i będziecie mogli być może w czymś nowym rozwinąć te skrzydła. To jest taka delikatna podpowiedź, która, wiesz, teoretycznie nie musiałam może o tym mówić, ale być może do jakiegoś skorpiona jest to znaczące. Ok, jakie są rady dla skorpiona na miesiąc wrzesień? Rady. Poprosimy o rady dla skorpiona na miesiąc wrzesień. Jakie są rady? Dobra, sprawdzamy rady. Masz z czymś ruszyć do przodu i przestać płakać, lamentować, rozkminiać jakąś przeszłość niewygodną, która była. Masz zostawić za sobą jakieś rzeczy, które być może były w ukryciu, były tajemnicami, były sekretami. Wiecie co, bo ja Wam powiem tak, ja nie wiem, czego to się może tyczyć, ale jeżeli Wy jeszcze ubolewacie tutaj, bo ja tutaj fizycznie widzę kogoś, kto nie może poradzić sobie z jakąś przeszłością, z jakimiś tajemnicami, sekretami, które być może wyszły na jaw, albo Wy po prostu gdzieś coś zobaczyłyście, we wcześniejszym czasie, to wy macie to zostawić w cholerę i pójść do przodu za tym, co teraz życie wam daje. Nie macie cofać się wstecz, wstecz, nie macie tego przeżywać, nie macie do tego wszystkiego już wracać. Ma to po prostu zostać za kulisami już, a wy teraz macie, kochani, jako radę wskazówkę: ruszaj ostro z kopyta do przodu, skorpionie, bo to nie jest w twoim stylu i żeby tutaj siedzieć i płakać, że coś nie wyszło. Tutaj są, kochani, emocje poruszone i oczywiście to się może tyczyć relacji, może się to tyczyć sytuacji, kochani, być może no, emocji ogólnie, tak, bo wy możecie tak naprawdę, słuchajcie, siedzieć, płakać, nie wiem, może nad tą pracą tutaj, że jesteście w jakiejś pułapce, że nie możecie z czegoś wyjść, przeżywacie to bardzo mocno emocjonalnie też, tak, bo oczywiście, słuchajcie, no praca, jakieś tam takie rzeczy, no niby się wydawałoby, że rozum, tak, ale gdzieś tutaj, no w dużej mierze trzeba zdać sobie też z tego sprawę, że mm, praca pracą, ale my czasami wewnętrznie coś przeżywamy, tak, bo na przykład jest nam ciężko, bo załóżmy nie ma pracy, szukam pracy, nie dostaję tej pracy, no to emocjonalnie jestem tym załamany czy załamana, tak? I być może to jest ten stan, gdzie skorpion siedzi i mówi: ja pierdzielę, jestem załamany tą sytuacją, albo jestem załamana, płaczę sobie tutaj, bo po prostu czuję, że nic dobrze się tutaj w moim życiu nie układa, więc moje emocje z automatu, słuchajcie, lecą na ryj i taka sytuacja może mieć miejsce. Ale to też może chodzić o relacje, jakiekolwiek, czy uczuciowe, czy przyjacielskie, kochani, nie wnikam, gdzie wy sobie z czymś nie radzicie. Bardzo często być może wracacie do tej przeszłości, która się wydarzyła, która mm, mówicie, ja pierdzielę, nie spodziewałem się, czy nie spodziewałam się takiego obrotu sytuacji. Gdzieś wewnętrznie przeżywacie być może, że już nic fajnego was w życiu nie spotka. Tymczasem ja widzę, że tak, że tutaj, no, słuchajcie, w tych emocjach jest nowy początek. Jest szansa, żeby te uczucia odrodzić, albo jest szansa na nowe całkowicie uczucie, które tutaj może do Was zagościć i one fizycznie jest tu na wyciągnięcie, słuchajcie, czubka Waszego własnego nosa, moi drodzy. I powinniście przestać ubolewać i płakać i ruszyć z kopyta do przodu. Tutaj jeżeli chodzi o radę, tak typowo, wsiadaj, jedź, pędź do przodu, nie oglądaj się za siebie, przestań płakać nad rozlanym mlekiem, nie wracaj do jakiejś przeszłości, zostaw to wszystko w jasną cholerę i po prostu korzystaj z tego, co teraz życie chce Ci przynieść, Skorpionie. No tak to po prostu tutaj się jakby w dużym skrócie, kochani, nam pokazało. Więc działajcie. Tutaj zwłaszcza jeżeli, słuchajcie, powychodziły jakieś tajemnice na wierzch, tak? Bo tutaj ewidentnie, słuchajcie, jest karta kapłanki, jest to karta czegoś w ukryciu. Być może my o tym wiemy i jest nam ciężko ten temat przerobić, ale wy macie jakby mieć to gdzieś i po prostu gnać do przodu, słuchajcie, konia, nie oglądać się, kochani, za siebie.
Tak bym to powiedziała, więc tutaj gdzieś ruszajcie. Zwłaszcza ci, którzy jeżeli na przykład mieliście jakieś romanse, bo te karty też mogą mówić o romansach, które są niezrealizowane na przykład, tak? Czyli że okej, mieliśmy romans, miało być pięknie, zajebiście, coś nie wyszło, to moi drodzy, to też nie jest powód do tego, żeby wiecznie siedzieć i lać te łzy, tylko po prostu trzeba działać, trzeba coś tutaj robić. Dobra, czyli mamy miłość, mamy pracę, mamy rady. No i teraz Wy, kochani, z każdym znakiem i zobaczymy, co tutaj ciekawego pokaże się w Waszych relacjach z innymi znakami. Skorpion z każdym znakiem zodiaku we wrześniu. Skorpion z każdym znakiem zodiaku w miesiącu wrześniu. Skorpion z każdym znakiem zodiaku w miesiącu wrześniu. Skorpion z każdym znakiem zodiaku we wrześniu. I Ania. Przelecimy sobie tak, że przerzucimy. No i sprawdzimy za porządkiem. Jeżeli macie baranka. Z barankiem zawieszenie sytuacji, więc tutaj coś się nie rusza, coś jest niemrawe, słuchajcie, coś zastygło, coś wisi, coś nie idzie do przodu. Możecie też, moi drodzy, mieć takie poczucie, że zobaczycie we wrześniu coś z zupełnie innej perspektywy, coś innymi oczyma, przyjrzycie się, że coś być może jest tutaj nie w tą stronę albo nie halo poukładane, bo to jest też taka karta zobaczenia czegoś innymi oczyma. Ale jest też tutaj no, wyraźnie pokazana sytuacja, że coś zawisło, że coś się nie rozwija, że coś stoi w miejscu. Weźcie to, skorpiony, pod uwagę. Z bykiem, e, słuchajcie, dobrze by było przeprowadzić e, jakąś konkretną rozmowę, bo pokazuje się tutaj konkretna, poważna rozmowa. Ja nie mówię, że na ostrzu noża, aczkolwiek u co niektórych skorpionów, no jak temat się rozwinie, a że tutaj byk, słuchajcie, też człowiek, słuchajcie, no nie jakiś tam lelum bolelum, to tutaj mogą ostrzejsze słowa się pojawić, ale nie czuję tego w ten sposób. Bardziej widzę taką analityczną, konkretną rozmowę na jakiś ważny temat, który po prostu musicie przerobić, po prostu pogadać o czymś. Więc tutaj gdzieś takie rozmowy mogą z bykiem skorpiony prowadzić. Dodatkowo widzę ochłodzenie relacji. Albo ktoś po prostu ma głowę nabitą czymś innym i nie ma tutaj emocji, bliskości. Jeżeli z bykiem, załóżmy, macie relację uczuciową, no to wtedy się pokazuje ochłodzenie relacji z jednej czy z drugiej strony, ale ochłodzenie. Z bliźniętami zauroczenie, zafascynowanie, zakochanie, takie łały, które tutaj się, kochani, pokazują. Macie maślane oczy, jesteście w pełnym zachwycie, patrząc na bliźnięta, albo jak bliźniak patrzy na Was. Więc jest to taki, taki stan. Bliźniacza bratnia dusza również się w tej karcie pokazuje, więc jeżeli skorpion takową z bliźniakiem relację tworzy, to faktycznie tutaj jest to ktoś z przeznaczenia, jest to ktoś jakby w opcji bliźniaczej bratniej duszy.
Spełnianie jakichś waszych planów, spełnianie jakichś waszych marzeń, takie fajne, zajebiste chwile, jakieś olśnienia i fascynacje, które możecie z bliźniętami tutaj zobaczyć. Ok, z rakiem. Z rakiem, kochani, ktoś ma tutaj duże ego, bardzo dużo ego i myśli sobie, że on już nic nie musi robić w tym zakresie. Siedzi sobie na tyłku i mówi, mam to gdzieś, ja tutaj nie będę, że tak powiem, że tak powiem, piór wyrywał na tą okoliczność, nie będę się starał, mi jest dobrze tak, jak jest. Więc jeżeli tutaj jest to jakaś relacja uczuciowa, to zwróćcie uwagę, kochani, na to, czy ktoś po prostu nie spoczął na laurach. Nie wiem, czy wy, czy druga strona w przypadku raka, ale ktoś spoczął na laurach, nie zamierza tutaj, e, słuchajcie, nadskakiwać komuś, biegać, bo po prostu jemu jest wygodnie tak, jak jest. Weźcie to pod uwagę. E, może też być w takiej łagodniejszej formie powiedziane luźno, fajnie i mile spędzany czas wspólnie razem, ale bez większego zaangażowania, tak? Z lwem, e, słuchajcie, e, tutaj jest, przyjdzie ktoś po prośbie do kogoś, żeby ktoś temu, tej drugiej stronie pomógł. Więc jeżeli spotykacie się z lwem, macie przyjaciela lwa, czy kogoś w waszym otoczeniu spod tego znaku, może się tak zdarzyć, że albo lew do was, albo wy do lwa zgłosicie się po jakąś pomoc. Pomoc może być różnoraka, nie tylko finansowa, czasami po to, żeby po prostu pogadać, żeby ktoś nam doradził, żeby ktoś poświęcił nam odrobinę czasu, bo zwyczajnie musimy, załóżmy, jakiś temat przerobić albo wygadać się tej drugiej stronie. Ponadto jest tutaj, słuchajcie, komunikacja i równowaga w dawaniu i braniu, czyli gdzieś e, może to być odwzajemnione, że załóżmy wy coś do lwa robicie, czujecie, mówicie i tak dalej, to dostaniecie jakby taki, wiecie, e, zwrotkę, że też ta druga strona w ten sam sposób jest zaangażowana w waszą relację. Z panną. Słuchajcie, uważajcie, bo może być sytuacja typu, że ktoś tutaj jest troszkę za dużym czarusiem i za dużo kombinuje, za dużo potrzebuje jakby takiego splendoru. To znaczy ja to tak trochę widzę, jakby po prostu ktoś mówił coś o sobie i tak dalej i tak troszeczkę za bardzo to ubarwiał, tak? Tak po to, żeby was oczarować, po to, żebyście wy tutaj gdzieś powiedzieli, a wow, jakie to zajebiste, jaka ty jesteś cudowna czy cudowny. Oczywiście alternatywnie to wy możecie próbować oczarować pannę i to też tutaj w tej sytuacji trzeba mieć, drogie skorpiony, na uwadze. <clears throat> Może też tak być, że ktoś tutaj za coś się zabierze, bo poczuje, że ma wszelkie możliwości do tego, żeby za to się zabrać. No.
Poczekajcie, baran, byk, yy, baran, byk, dobra, bliźniak, rak, lew, panna, to teraz wy z wagą. Odejście, kochani, ktoś od kogoś będzie odchogo, od kogoś będzie odchodził, będzie się odsuwał, potrzebuje czegoś więcej do szczęścia. Jeżeli odszedł już dawno, jakaś waga odeszła od Was dawno, być może nastąpić taki ruch, że Wy albo waga będziecie chcieli nawiązać ponownie kontakt i do siebie wrócić, ale to tylko wtedy, kiedy ktoś już odszedł. Tak, Magda, byliśmy razem, ale on poszedł w cholerę, no to być może teraz faktycznie ta osoba będzie chciała wrócić, albo Wy będziecie chcieli nawiązać kontakt z wagą, która od Was odeszła. Tak może być, ale w dużej mierze szykuje się jakieś odejście. Komuś nie wystarcza to, co ma pomiędzy Wami. Tutaj mogą w grę wchodzić oczywiście uczucia, emocje yy, i gdzieś albo Wy rozważacie odejście, bo stwierdzacie, chcę od związku czegoś więcej, albo waga rozważa to w Waszą stronę. Jeżeli jesteście ze Skorpionem, szczęście, sukces, spełnienie, zadowolenie, radość, spotykania się, randkowania, yy, wspólne założenie rodziny, wspólny dom, wspólne mieszkanie. Yy, generalnie, słuchajcie, bardzo fajny, radosny, stabilny czas razem w związku. Tutaj typowo jest karta rodziny, słuchajcie, ale takiej szczęśliwej rodziny, więc jeżeli już macie sakramentalny tak, żyjecie razem, macie dzieci, psa, kota, cholera wie co, to tutaj może się pokazać ze Skorpionem naprawdę bardzo fajny wrzesień, szczęśliwy, stabilny, bezpieczny, radosny, uśmiechnięty. Jeżeli nie mieszkacie razem, a chcecie razem zamieszkać, możliwe, że będziecie o tym dyskutować, rozmawiać, albo i nawet w tym kroku poczyniać już jakieś ruchy. Ze strzelcem czas czekania za czymś, nie wiem za czym, ale trzeba tutaj uzbroić się w cierpliwość i na razie czegoś nie robić, albo jeżeli czekacie za czymś, no to tutaj no, trzeba również, kochani, poczekać. Jeżeli, słuchajcie, tutaj jest w ogóle jakaś pielęgnacja, tutaj każdy się o coś stara, ale coś nie przychodzi, jeszcze nie ma owocu tej waszej pracy. Czyli załóżmy, jeżeli staracie się o strzelca, strzelec stara się o was, chcecie z nim coś razem stworzyć, czekacie za czyjąś decyzją, albo wy musicie się zastanowić, czy czegoś chcecie ze strzelcem, to tutaj jeszcze nie jest dobry czas na to, aby te decyzje podejmować i trzeba będzie za takowymi jeszcze poczekać. Czyli staramy się, staramy, ale jeszcze trzeba za czymś wyczekać. Z koziorożcem. I tutaj również karta rodziny, tylko powiedziałabym takiej bardziej, gdzie możemy coś planować, coś kupować, nie wiem, słuchajcie, dobra, kupować, planować, przeprowadzać się, czy cokolwiek z tych rzeczy, bo pokazują się monety, a więc stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa w tym związku jak najbardziej tak. Wspólne zaangażowanie, wspólne planowanie czegoś i jakieś zakupy czegoś większego mogą się pokazać. Ponadto gdzieś tutaj dbanie o tak zwaną rodzinę może również nam się, kochani, pokazywać, więc spokojnie, bezpiecznie, stabilnie. Tutaj, jeżeli chodzi o koziorożca, nic się tutaj złego nie zadziewa.
Z wodnikiem jakieś propozycje finansowe, nie wiem bladego pojęcia jakie. Coś tutaj finansowego z wodnikiem będziecie chcieli tworzyć. To może być propozycja wspólnego życia, propozycja wspólnego zakupu domu, mieszkania, słuchajcie, wspólnej przeprowadzki, większe zaangażowanie się, słuchajcie, w waszą relację. Coś takiego, co może pójść o krok dalej z wodnikiem. W zależności od tego, czym, na jakim etapie jesteście, czy to jest koleżeństwo, przyjaźń, wiecie, jakiś tam romans, coś tam, możecie wyjść z propozycją większego zaangażowania się, żeby z wodnikiem coś razem stworzyć. Więc tutaj w tych kartach takie coś się nam pokazało. A z rybami? A z rybami, słuchajcie, albo macie karmę, która się kończy, albo, słuchajcie, czas tutaj otworzyć się na nowe możliwości, albo z rybą gdzieś wyjechać. Więc jak macie tutaj możliwość podróżowania, wyjazdu, urlopu, no po prostu wyjazdu gdzieś z chaty, to z rybą tutaj jak najbardziej możecie to uskutecznić, bo pokazuje się sytuacja, no to jedźmy gdzieś, spędźmy trochę czasu poza domem, być może za granicą, czyli troszeczkę dalej. Jest tutaj również karta mówiąca, stoimy w progu, to może wreszcie zróbmy jakiś ruch, jakiś krok, albo zostajemy tu, gdzie jesteśmy, albo otwórzmy się na siebie, na nowe możliwości, na to, co nam życie tutaj przyniesie. Więc być może taka decyzyjność, czy mam się cofnąć i zatrzasnąć drzwi, czy może jednak się otworzyć, u co niektórych skorpionów, czy też ryb może się tutaj pomiędzy Wami, kochani, pokazać. Więc tutaj no, takie karciochy, jeżeli chodzi o znaki zodiaku. No i moi drodzy, na sam koniec robimy sobie wahadełeczko i sprawdzimy, e, słuchajcie, jaka energia tutaj wiodąca idzie do Was, skorpiony, czy ona jest na tak, czy ona jest na nie. Zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. Poproszę o przekaz dla skorpionów na miesiąc wrzesień. Słuchajcie, macie tak i macie odpowiedź na nie. To jest taka sytuacja, w której pewne rzeczy z całą pewnością należałoby zrobić, czyli tutaj gdzieś w jakichś pewnych elementach, nie wiem, czy to chodzi o miłość, bo tutaj w miłości mieliście asa, który daje Wam szansę na nowe początki. Tutaj ja myślę, że trzeba się na pewno otworzyć, na pewno nie trzeba płakać nad rozlanym mlekiem, to co nam się pokazywało w kartach rady bodajże dla Was, żeby tutaj gdzieś, e, słuchajcie, stopować się, zatrzymywać się w miejscu, nie iść do przodu, lepiej siedzieć i płakać, niż coś działać, więc tutaj na pewno się nie stopujemy i również, moi drodzy, idziemy do przodu. Ale są jakieś pewne rzeczy, które karty, wahadełko pokazuje jakby stopującą energię. I jeszcze nie teraz, jeszcze nie w tym momencie. Może nie rób sobie takich atrakcji, że zatrzymujesz się w miejscu, w tej klatce, w pułapce, tak? Czyli nie, nie zostawaj tam, działaj, rób. A możecie mieć takie poczucie, żeby jeszcze troszeczkę, słuchajcie, gdzieś posiedzieć, tak, i, że tak powiem, zapuścić korzenie. To ja myślę, że tutaj tego nie należy absolutnie robić. Być może do pewnych tematów trzeba podejść z głową, czyli okej, energia jest na tak, ale taka stopująca w drugim kierunku, bo być może coś, drogie skorpiony, trzeba sobie tutaj jeszcze globalnie przemyśleć, więc tutaj weźcie takie rzeczy pod uwagę, że są rzeczy, które nie należy być może teraz we wrześniu działać, robić, albo lepiej je przemyśleć, ale są rzeczy, które mówią działaj, rób, na pewno nie rób sobie krzywdy, stojąc na przykład w tej ósemce mieczy, nie? No, więc moi drodzy, życzę Wam przecudownego, słuchajcie, września, dużo miłości, dużo szczęścia, tego asiora, który tutaj, kochani, do Was idzie, napawając tą, słuchajcie, to czytanie miłosne naprawdę mega zajebistymi klimatami i proszę mi je utrzymać, jak będziemy sobie dniówki robić, czy tygodniówki, to tam, kochani, wyjdzie, czy czegoś nie spierdzieliliście, więc cieszcie się tą miłością, cieszcie się, kochani, życiem, cudowności w pracy, wyjścia z tej klatki, również tutaj Skorpionom życzę i dajcie znać przede wszystkim, kochani, czy te karty w jakikolwiek sposób rezonują z Wami. Będę Wam ogromnie za to wdzięczna. Pozdrawiam, buziaki.